No i witam, witam, witam. No i jak tam? Nowa kolejka? Bo ja już jestem mega zły od samego początku. Bramka stracona Arsenalu i znaczy nie, że mam obrońców czy coś, tylko ja im kibicuję. Znowu frajersko stracona bramka. Potem bramka Lacazette, nie Aubameyanga ratuje Aubę, jedynie asysta, ale chociaż coś. A ogólnie niezadowolony, 30 minut i nie ma bramki znowu Auby. Znowu z moich graczy jedynie Aurier coś zrobił, ale to tylko asysta, bo byłoby czyste konto i 3 bonusa, a tak tylko 2 bonusa i dwie stracone bramki, to tylko 4 punkty, a już byłoby ponad 12 by miał. Niestety Aurier, ale mimo wszystko 6 ze straconym golem Tottenham to dobrze. Brawo za debiut Mourinho. Wygrana 3-2, ale no nie w niezbyt dobrym stylu, przynajmniej druga połowa zawiedli, bardzo zawiedli, moim zdaniem. Teraz idą inne mecze, w trzech meczach jeszcze nie padł żaden gol. Liverpool się męczy bez Salaha, to nie będzie takie łatwe, mówiłem wam. Mimo że raczej pokonałem Crystal Palace, no to nie będzie proste. A później oczywiście najważniejsze zdarzenia. Manchester City podejmie Chelsea. Moim zdaniem będzie pogrom, City to wygra, ale mogę się mylić oczywiście. Abraham będzie strzelał, a nie Aguero, ale zobaczymy. Moim zdaniem Aguero hat-trick. Zobaczymy, jak to będzie. Wyszedłem na chwilę, co prawda trwają mecze, ale tylko na chwilę, już zaraz będę dalej oglądał mega ruch. Jak na sobotę w Maynooth oczywiście. Piękna jesień, no może nie do końca, bo pada. Dobra, kolejne spotkania i wiadomo, co trzeba zrobić. Harry Kane strzela gola, trzeba go brać. Chociaż trochę jak zwykle wycofany, tak będzie pewnie u Mourinho, ale grał cały mecz. Nie wygląda tak źle. Vardy oczywiście w topa, nie? Wziąłem go za Aguero i to jest ale mega błąd, bo teraz Aguero strzeli bramki, a Vardy nic nie strzeli pewnie. Leicester kiedyś też się musi zaciąć. Na razie rządzą, ale kiedyś musi przyjść kres. Chociaż mogę się mylić jak 3 lata temu, kiedy zdobywali mistrzostwo. To wszystko się okaże, wszystko jest przed nami. Szczególny mecz jest później, a jutro tylko jeden mecz, Manchester United na wyjeździe Sheffield United. No będzie się działo, będzie się działo. Naprawdę ciekawy weekend, ciekawa kolejka. Na przykład Juventus przegrywa. Wczoraj Lech wygrał 3-0, teraz Juventus przegrywa z Atalantą. Co prawda nie ma Ronaldo, który jest kontuzjowany. Już szykuje się do powrotu, trenuje, ale zobaczymy. Naprawdę sporo się dzieje. Mamy dzisiaj jeszcze sporo mecz też w Polsce. Lechia na przykład musi pokonać ŁKS. Mam na kuponie, polecam. Co jeszcze? No będę chyba powoli kończył, bo zaraz dochodzę do domu. Kończy się przerwa i oglądamy drugą połowę, nie? Barcelona wygrała 2-1. Bramki nie strzelił Messi, co ciekawe. I tak samo 3-0 prowadzi Bayern, ale bez gola. Tak myślałem, że dzisiaj nie strzeli, nie chcę się chwalić, ale zobaczymy, jeszcze ma czas. Oby strzelił oczywiście, bo mu kibicuję.
Nie tylko dzisiaj, ale ogólnie, zawsze. Musi złotą piłkę dostać, chociaż to jest mało prawdopodobne w erze Messiego i Ronaldo, ale kto wie, jeśli chodzi o formę, no to chyba teraz nie ma nikt wyższej. No i powoli będę kończył. Spotykamy się niebawem, prawdopodobnie po weekendzie, w poniedziałek nagram dłuższy materiał, a na razie życzę Wam samych wielkich emocji, wygranych spotkań i wygranych kuponów. Powodzenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.